Lepiej było tę stodołę puścić z dymem.
Co tu się dzieje?
Nie wasza rzecz!
Wyglądacie, jakbyście potrzebowali pomocy.
No bo tak po prawdzie to potrzebujemy. Stwory jakoweś nam się w stodole zalęgły. Zastawiliśmy wejście, ale długo tak nie damy rady. A biada nam, jak się uwolnią.
Bogaci nie jesteśmy, ale zapłacimy, jak plugastwo wybijecie.
Spróbuję wam pomóc.
Wpuścimy was do stodoły, a jak już będzie po wszystkim, drzwi otworzymy. Szybciej, panie Wiedźmin, bo się wydostaną!
Już po wszystkim, otwórzcie drzwi! Ciała, to one zwabiły gule. Ciała, to one zwabiły gule. Macie cmentarz w stodole?
Nie. Czemu pytacie?
Bo znalazłem szczątki kilku ciał. To one przyciągnęły trupojady.
To bandyci byli. Póki pieniądze z nas zdzierali, jakoś żeśmy jeszcze radę dawali. Ale jak Jagusie do stodoły zaciągli, to żeśmy nie wytrzymali. Na widły ich i... No i jak się skończyło, sami widzicie.
Następnym razem, jak kogoś zamordujecie, zakopcie ciała głęboko. Te też trzeba stąd wynieść, inaczej przyciągną następne trupojady.
Tak zrobimy. Dzięki, panie Wiedźmin.
Robota wykonana.
Tak jest, to wasza zapłata. Dzięki za pomoc.
Bywajcie.